Katarzyna Grochola ma twardy orzech do nie chce rzucic nalogu. Dorota Szelagowska chętnie opowiada o życiu prywatnym, lecz dopiero niedawno przyznala się publicznie do tego, że niegdys mierzyla się z powaznymi stanami lekowymi, które uziemili ja posród czterech ścian. Zdobyla się na szczerosc dopiero wówczas, gdy udalo jej się przezwyciezyc chorobę i bez strachu stanela na nogi. Gdy 20 lat temu nerwica lekowa i ataki paniki sprawily, że przestalam wychodzić z domu. Szukałam jakiejkolwiek iskierki nadziei, że to się może skończyć, wyznala Dorota Szelagowska. Córka Katarzyny Grocholi przezwyciężyła uciążliwe dolegliwości dzięki specjalistycznej terapii i leczeniu. Wciąż boryka się jednak z innymi kłopotami, a wśród nich znalazł się nalóg papierosowy, z którym przed laty uporała się mama gwiazdy. Grochola przeszła operację płuca, ponieważ walczy z rakiem, co zdradziła jej poruszona córka w opublikowanym w mediach felietonie Mama ma raka. Nie mówiłam ci, bo to się nagle okazało. Za kilka godzin operacja. Powiedziała, że wszystko będzie dobrze, pisała Dorota w felietonie w Wysokich Obcasach Ekstra. Całe zamieszanie postanowiła uciszyć raz na zawsze sama zainteresowana. Grochola podzieliła się z obserwatorami relacja ze szpitala, gdzie przyznała, że przeszła dwie poważne operacje. Później poinformowała fanów o tym, że wyniki badań prezentuje się optymistycznie i będzie żyć. Wtedy to zdecydowała się wystosować apel do internautów, w którym poprosiła, by nie byli tacy głupi i nie palili papierosów. Pisarka zdolała wygrać z nalogiem w 2011 roku, gdy dotarła do momentu, w którym wypalała 40 papierosów dziennie. Choć samej udało jej się opanować pragnienie nikotynowe, wciąż walczy z nim jej córka. Zatroskana mama projektantki, która prowadzi totalne remonty Szelagowskiej, nie pozostaje obojętna na jej kłopoty. Gwiazda przez własne doświadczenie życiowe przekonała się, że niektórych rzeczy nie warto robić. Wśród nich znalazło się właśnie palenie papierosów, z którym nie może się rozstać także Dorota. Jak zdradziła w niedawnym wywiadzie, zdarza jej się wypalać nawet dwie paczki dziennie. Czasami sięga po więcej. 2,5, bo one są bardzo słabe i bardzo smaczne. Papieros to jest coś więcej niż dym, który wdychasz. To jest nagroda, jak coś zrobisz, to robisz przerwę na papierosa, oceniła Szelagowska w rozmowie z Na Żywo. Okazuje się, że gwiazda sięga po szlugi już od wielu lat. Zaczynała już jako nastolatka i ten nawyk zdarzył się w niej zakorzenić.
Zaczynalam, gdy miałam 13-14 lat, ale zrobiłam sobie dwie dłuższe przerwy na ciaza i dzieci, przyznala szczerze aranżatorka wnętrz. Tak czyste sięganie po papierosy stało się dla córki Grocholi jedynym życiowym pewnikiem, którego się trzyma, bo nie prowokuje problemów, z którymi nie lubi się mierzyć. A przy tym gwarantuje spokój i stanowi nagrodę. To znaczy, mam problem, że mam nalóg, ale z samym nalogiem problemów żadnych. Nawet nie wiem, czy jest coś bardziej bezproblemowego w moim życiu. Całkowita przewidywalność, wiadomo, że muszę zapalić od razu rano i potem ciągle, że to niezdrowe i drogie też dokładnie wiadomo. Esa tabletki i wykresy. Że i jak śmierdzi, wspomniała. Szelagowska zdradzila także, że nalóg jest nieco problematyczny w zimie jak palce można. Choć jak sama uznała, to raczej problem z zima, a nie z nim. Grochola stara się jednak cierpliwie czekać na moment, w którym jej córka zdecyduje o tym, że kończy z papierosami i niejako dojrzeje do tej trudnej decyzji. Sama wie, że silne postanowienie jest w stanie zdziałać cuda. Ale nic nie wyjdzie z rzucania palenia pod przymusem, z presja stylu głowy. Mama projektantki ma jednak nadzieję, że córce uda się pokonać własne demony.